Gdy zadaję sobie pytanie, dlaczego go kocham, okazuje się, że nie wiem i tak naprawdę nie bardzo chcę wiedzieć. Przypuszczam więc, że tego rodzaju miłość nie jest wytworem rozumowania i statystyki. Kocham niektóre ptaki za ich śpiew, lecz Adama nie kocham ze względu na jego śpiewanie. Nie, nie dlatego. Im więcej śpiewa, tym trudniej jest mi się do tego przyzwyczajać. Mimo tego proszę go, by śpiewał, ponieważ pragnę polubić wszystko to, co go interesuje.
I give you, yes, it's right. Start right now.
Nie kocham go również ze względu na jego życzliwość i wyrozumiałość, czy też delikatność. Nie, ma pod tym względem braki, ale taki jak teraz jest wystarczająco dobry, a robi postępy. Nie kocham go również ze względu na jego zaradność. Nie, nie dlatego. Sądzę, że ma ją w sobie i nie wiem, dlaczego to przede mną ukrywa. Dlaczegoż zatem go kocham? Myślę, że po prostu dlatego, iż jest mężczyzną. W głębi serca jest dobry i za to go kocham, ale mogłabym go kochać i bez tego.
Biorę Ciebie, Agnieszko, za żonę,
Biorę Ciebie, Eryku, za męża i ślubuję Ci
miłość, wierność
i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Bożym darem jest dla was ta wasza miłość. Taka, która właśnie nie jest wytworem rozumowania i statystyki. Miłość, której cała wielkość zamyka się w tym prostym wyznaniu, o którym czytał Bartek. Mój miły jest mój, a ja jestem jego.